Ha! Z wczoraj? Z2 masz dalej ustawione?
<laughs>
Live wrócił człowieku, ten dalej śpi, kurwa, nie? Ten dalej człowieku hasi.
Dobra, i ty. Link. Nie bij mnie!
Z gangu Rodrigueza?
Nie bij! Bo mnie bił, śmietnik.
Skurwisin.
O.
Czekaj, zaraz ci dam, tylko ostatnia tura już, ostatni raz już skrypt idzie.
Ja to sobie kurwa refy kraftuję, czekaj. Ile mi zrobi?
A zajebałeś to złoto moje?
No zajebałem całe.
Ile tam było?
No nie wiem, wszystko wyjebałem. Mało, nic nie było.
<laughs>
No z 17.
Dobra. To ja ci powiem tak, a co kopiesz? To ci tylko powiem tak, żebyś Repaira co 17 sobie ustawił.
Czemu 17?
Ja mam repaj.
No jak kopiesz CX-y, to lepiej mieć, żeby mieć co 17 i CX-y co 2.
Ja kopę złoto i CX i mam repaira co 30.
Jak kopiesz złoto CX-y, to tak, CX-y co 2 przejścia.
O, co?
Słuchaj mnie, CX-y co 2 przejścia.
Nie, CX mam co 7 i to jest git, złoto mam.
Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, bo ci będzie kobel do skrzynek wpadać.
Czemu?
Co ty gadasz?
Bez kitu ci mówię, kobel do skrzynek będzie wpadać.
A na jakim ty skrypcie kopałeś?
Ja na gój skrypcie, co ty? Ja nie wyrzucałem.
To czekaj, zaraz mi powiesz, czekam aż przejdzie.
A to masz wyrzucanie?
No ja mam.
Jak da mi ktoś 12 refów, sprawa taka ważna, jak mi dacie 12 refów, to mam szóstkę.
Dobra, chodź do mnie. Gdzie dom?
Giedom.
Kurwa, już wodę nawet nie zakręcam, idę G dom, a 12 RF i dajesz szósteczkę, tak?
Kurwa i będę miał szóstkę, rozumiesz, co ja do ciebie gadam?
A, kurwa, takiego deala to ja nie idę.
O, ja jebłem!
Nie byłeś?
Ale to kurwa dam ci rano szóstkę.
Ale to tak głupio jebłem, ale zabiłem.
Ale ja mam szóstkę. Po co mi druga?
Ale kurwa nie wiem.
Ja, ty, dobra, bo ja samobuja zajebałem.
Co mówisz?
Dobra, to chuj wam na pizda, siema.
Elo, spierdalaj.
Ej, dobra, to już nie zabieraj z tej skrzynki, co tam kopę.
I teraz tak, co ile mam dać CX-y?
Ty.
To 2.
Zajebałem sucharka, kurwa, i wyjebałem samobuja od slajma. No zajebiście, bo minus 7 tylko.
No, a repair co ile? Repair co ile?
Co 17.
A CX, z bloki złota?
Nie wiem, co ile bloki złota, bo nie kopałem złota. Zostaw tak jak masz, będzie git.
Dam to.
Złoto se zostaw tak jak masz. Dobra, ty, dawaj limity. Rozkopałem ci ścianę. Wyskakuj z wszystkich limitów.
I no rozbo ci wpierdolę.
Poza perłami. Pereł nie potrzebuję, pereł to mam dużo. Pereł mam jeszcze 420, to nie potrzebuję.
Kurwa, sypnij trochę.
Nie, mało.
Refów w ogóle nie mam, jak coś, refów nie mam.
O kurwa, to co mi najbardziej brakuje, nie?
Sypnij, kurwa!
Dobra.
Tak z 30.
To mogę już iść kopać? Mogę iść już kopać?
A, spierdalaj.
Dobra. To ja się mutuję, jak coś to mnie pingujcie.
Dobra.
Jak coś, to będzie wtopiony po prostu.
No, bez kitu.
Niki ludę, dupę wsadzam do bolta.
Jest 30?
Weź kurwa, zrób mi ludę. No nie wiem, będzie chyba. No jakoś tak.
To jest git, pierdolę. Dobra, idziemy dalej się tego są tam impreza bawić?
No zajebiste to, chłopie.
Nie, ja bym na park poszedł, bo za minutę będzie. Dawaj, za minutę na park idziemy.
A jak to wygląda, kurwa?
Nie wiem sam, wiem tam, że jak się wpada w portal, to na samą górę cię tepa na 256.
A.
Fajno, co nie?
No.
Trzeba ogarnąć, to kurwestwo jest, człowieku.
Ale to na event będzie. Jep. A, kurwa, PvP off.
No jebnie, ty jesteś kurwa.
Ty, a...
Czekaj, a ty...
Akcja jest w ogóle, będzie można do typów chyba wcykać, jak będą kopać.
No gdzie?
Chcesz pokazać ci?
No, zaraz możemy zobaczyć.
Chodź do ma. Albo tepniesz się w sumie, jebać, tepniesz się po prostu.
Wiadomo. No. Tepnąłem się do ciebie jak coś, nie?
Ty kurwa, gdzie wojna?
No mamy dwie wojny, a powinniśmy mieć trzy, kurwa, tylko liderówka strollowała. Wszystkie wygrywamy spokojnie.
O ty kurwa, co to ma być? <clears throat> My przecież obok gildii mamy kurwa sandy przecież.
Tepaj mnie. No tak, tepaj mnie.
Park jest na naszym sektorze 400 kratek. Tepasz mnie?
Kurwa, nie wiem, czym jest gwiazdka tu.
Gwiazdka to jest ósemka z shiftem. Jesteś technik informatyka, kurwa, nie wiesz, no nie, w kwadracie.
No ale kurwa daleko mam, nie widzę. Za monitorem klawę trzymam, maniek.
No, gdzie?
Tak jak na turnieju, kurwa. HP, za monitor, monitor przed ryjem.
No to ja też tak mam, człowieku, tylko co to pisze?
Się kurwa.
No to chyba nic, kurwa, nie ma. Jakieś gówno jebane hieroglify. Allahu Akbar. Gdzie to jest? Gdzie można wcykać?
A to nie, no dobra, chodź park najpierw, co?
Mark?
A nie, dobra, to jest start za 8 minut, to jebać tam.
Nie, ja już tam bym poszedł, bo to będę killa. Ale dobra, może nie.
Chuj tam, niech się rozkręci. Daleko nie mamy.
PvP włącz. O, ty kurwa wolny jesteś, człowiek.
Hał.
Co, ze sektorem?
Aha.
Weź mi wjeb na sektor. Nokiem. O!
Ha! Łatwo.
Niezłe kurwa jaja, nie? No muszę perły jakoś rzucić dużo, bo chcę mieć topkę pereł wrzuconą. Bo za to też coś chyba jest. Co jest ta gildia?
Mhm.
Gdzie?
Już ci pokazuję. No ile nie zamurowali wejścia.
Już chyba
Nie, nie tędy, nie tędy, chodź.
Co, do środka? Pewny. Czy beczka?
Daj na dół. Ty, bo oni obaj kopią. Nie. Kurwa, uważaj tylko.
O skurwisin!
Pa, i tędy, tędy, tutaj. Jedna perełka.
Weź odejdź, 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 odejdź.
Shift, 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 shift. Cykamy do niego?
Zaraz go rozjebie, ta. Czekaj.
Bo on żyje, ten u góry żyje. On tutaj żyje, ten żyje.
O, ja bym tego odjebał. I mam, kurwa, łuk tu będzie gdzieś? Do góry żyje? Ja może do tego do góry najpierw bym po prostu łuk. Idę po niego, zobaczę jak trzeba tam otwarte, bo jak ma otwarte, to
Nie, nie ma. Zamknięte, pozamknę. Dobra, jak do niego wcykać, kurwa, szóstkę ma. Chłopie.
Zaraz ogarnę sposób, czekaj. Czekaj, czekaj, muszę
Wiem.
Zaraz go odjebie, spokojnie.
Jestem!
Odjeb go. Odjeb go, kurwa, nie pierdol się, człowieku. Masz szuchę?
Mam.
Git. Ja bym teraz...
Ty, nobody, kurwa. Co ty odpierdolasz?
Twoją matkę jebie w dupę, a co?
Ziomka z szóstką odjebali.
Chłopa. I ja pierdolę, właśnie patrzę sobie, bo oglądam troszeczkę was. O kurwa. Dobra, farciarz jebany.
Do niego też idzie wcykać.
No właśnie chcę to zrobić, nie? Tylko łuku nie mam.
Wycykiwać, czy...
No spierdalaj stąd, masz to szóstkę, to spierdalaj z nią.
A jest tam ecek?
Czekaj.
A, jest tutaj, tylko musiałbyś się tutaj dostać.
A, kurwa, bo myślałem, że tutaj będziesz miał. To gdzie doma chyba pójdę.
Ej, kurwa, tu na nocy.
Ale...
Zobacz.
Wrócimy.
Ty. Jakbym tego odjebał jeszcze jakoś. A, chłopaki se cycy kurwa trzymają. No.
Nie, kurwa, nie wcykam, nie umiem.
Dobra, idź doma, pierdol to.
No. Ja zaraz wrócę po piątkę jeszcze, spokojnie. Heh. Ty, a ten u góry na W, ten wyżej, tak, co kopie?
Idź, idź. Jak na buzie.
No na W masz tam, kurwa, u góry kopie. On, kurwa, on cały dzień ryje ogółem. Cały dzień, kurwa.
Ten Edmond jak napierdala?
Chłopie, on cały dzień tam, kurwa, lewo, prawo chodzi.
A chodzi ci o Edmonda?
Nie mam pojęcia, kto tam jest, ale cały dzień chłop tam ryje.
Edmonda też odjebiemy, spokojnie. Odjebiemy tutaj zaraz kurwa każdego, całą gildię wypierdolę.
<laughs> A tam u nich tą szóstkę to cała gildia, chłopie, miała wyku. <laughs>
Trzeba, ja się wpierdalam jeszcze do tamtego, nie? No i masz łuk, może bym z tego łukiem odjebał.
No, mogę przynieść.
Przynieś mi łuk! Albo? Bo w Ender Chestie miałbym i strzały mi tylko daj, kurwa, to ja go odpierdolę. Ja mogę, ja se go odjebię, dobra?
Kurwa.
Ej, bo się obudził typ, kurwa! Zjadł koksa.
Napierdala cię?
Nie, czekaj. Ja spierdolę mu, sekunda. O skurwisyn. O skurwisyn! Go. Uciekł w pizdu, czekaj, kurwa. Klipa, kurwa, zaraz robię, ty, niech on stąd idzie, spierdalaj. Poszedł! O kurwa, nie poszedł. Bije mnie.
Idę. Tej, ale nie dojdę tak szybko chyba, ale biegnę, biegnę. A ty jesteś, kurwa... Ty...
Wjebał koksa, ja z nim gram na zwłokę.
Nie zdążę, Maniek. I tak.
Zdążysz, kurwa, spokojnie.
Ale ja jeszcze muszę tam wszystko blary przecykać.
No to spokojnie, ja mam jeszcze 12 refów.
A co z seta? Zapas?
No jednego, tego mogę knokać, kurwa.
A perełki cykam.
Ja jestem w takim miejscu, że ja mogę go knokać po prostu.
Git, git. Ja perełki tam cykam do ciebie.
Dobra, ty. O, wyjebałem się, odjebałem.
Jestem już.
Żartowałem.
Jestem u nich już.
Ja go knokam, czekaj.
Jestem na dole. Aha, ty tutaj jesteś! Dobra. Bez obierki, żeby nie spierdolił. Git. Kurwa. Dobra.
No i napierdalaj go w tej wodzie.
Zostaw mi go jak możesz.
Chłopie, 35 za niego mam. Dobra, on jest dead.
Zostaw go, zostaw go, nie bij. Knokaj go tylko. O kurwa, mam go, daj, ej, mam łuk z niego, daj mi strzały szybko.
Masz?
Odpierdolę mu ziomka. Ile strzały jest, Max?
8. Dałem ci full limit. Kurwa, co? Co? Jak ty tam? Ty kurwa, kolejny idzie!
O kurwa, ty bij się z nim, gdzieś 8 sekund luzem do ciebie.
<laughs>
A bologasz tu?
Nie! On kurwa do ciebie chce się wkopać. On ma kurwa ciernie na klacie przecież! Chodź tu, dwóch mam! O kurwa, za nim się wjebałem tu. Nogi ma! <laughs> Dobra, kratkę mam z nim. Ale zapasówki nie mam. Fuck. Koksa ojebał. O cię chuj. Bania?
No to...
Komuś?
Mi kurwa właśnie. To jest ten problem, no chyba się wypierdolę lekko. Albo chuj to...
Jebać.
Ty, ja spierdolę im jeszcze. Uciekłem im!
Ja nie ucieknę.
Nie! Dobra, to jest mój koniec.
Chyba, że mnie odkopię. Do końca lecę.
O dobra, koniec mój. A schowaj szóstkę?
Ta. Na trzech mnie zajebał.
Zabiłem, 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 zabiłem. <laughs> Jeszcze. Jebany debil.
Zajebał Granda sam od siebie tam? Czy co?
Nie, zabiłem go jeszcze zanim zdechłem.
Aha. To gdzie ty się wyjebałeś?
W beczce u nich. Kurwa, jakby mnie nie ściągnął, bym uciekł im jeszcze. Dobra, ty jest git. Mamy szóstkę, kurwa, sprzedasz ją zara.
<laughs>
Albo nie, zostawię się na wbite chyba. Ja idę...
Ja nockę będę kopał na niej, maniek.
Gdzie zbiorę... No dobra, procent, a to chuj, ja nie mam jak z tego zbierać, ale się podzielimy jakoś tą szóstką w razie czego potem.
Ja pierdolę. Dobra, dawaj na park idziemy, za minutę startuję tam.
No, i tu z Giedoma chyba idziemy, nie?
No. <laughs> A w ogóle, bo już tam kurwa raz się próbowałem ten i się wyjebałem, bo mnie tam w trzech zajebali. Jak chłop kopał na szóstce, to mi kurwa napisał i co próbujesz cioto?
No.
<laughs>
No i teraz próbował i rozjebał, nie? A ty wypuść...
Ej, odkop mnie, odkop mnie, cofnij, odkop. <laughs>
Ty, bo jest trochę problem.
Kurwa, jesteś w wodzie.
Nie, wyszedłem za tobą.
Czekaj, masz slajma dać? Rzucić? Będziesz miał.
Mam, ja mam 120 slime'ów.
No chuj w sumie chuj wie po co mi tam, ale dobra. Odkop, odkop, odkop.
Jesteś głupek, kurwa.
Kilofa nie mam, biedna jestem.
No jesteś, ptysiu. Dobra, idzie, kurwa.
Ja tam z samym knokiem idę, co nie?
No weź mam samego knoka. Twój dealer Marię, to jest to smocza. Czekaj, kurwa, może nie mam jakiejś fajery? Przydałoby się w sumie fajera jedna. No, jedną fajerę. Bazar. Odpalam i może jakiegoś knoka szybko znajdę. Nie knoka, tylko fajerę przydałoby się. No, chuj w tą fajerę. Perłami chyba tam polecę przy okazji, muszę trochę rzucić.
Wbijesz już tego pierwszego stara, kurwa?
Co?
Nie, ale szóstki ogarnąłem.
Aha, skąd?
Typa zajebał, wkleiłem się, no.
No, to git.
Ty, ja wiem, czym jest park. Ej, park to jest ten fajny event.
Lecisz! O co tu chodzi? Dobra, w sumie slime się przydał. Nevermind, kurwa. Nevermind. W ogóle Fabian jest kurwa pro tip na robienie waterów.
No.
Jaki?
Wykminiłem protipa.
Z shiftem i spacją kurwa robisz po prostu.
Pierdalaj i będziesz za każdym razem go robił.
Czemu tak?
No bo tak wykminiłem i tak działa.
No to jest... Leciał? Tylko nie ode mnie, kurwa.
Ale że trzymasz shift i spację, czy klikasz?
A, nie, jak leci spacja, trzymasz to i robisz za każdym razem wiadro.
Trzymaj. O, poleciałem. Nie.
No ja poleciałem i zrobiłem watera, kurwa, bo to taktyka jest mocnym gównem.
No. O. <laughs> Jednak nie działa. <laughs> Odjebałem. Unlucky. <laughs> Fabian, ustaw sobie homa w pokoju. Jak wbijesz na konto.
No.
O. Naprawdę. Aha. Bana dostałem za wbijanie się perełkami, rozumiesz?
O, ja może też dostanę, skurwysynu.
To? Czemu tak?
No to nieźle.
<clears throat>
Bo odjebaliśmy typa z szóstką. Sta za strychę.
No i co?
<laughs>
A co, za wpierdalanie się perełkami jest ban, kurwa?
No najwidoczniej, tak.
No i widocznie tak.
<laughs>
Bez sensu, kurwa, kompletnie. Idiotyzm jakiś.
Część Minecrafta imo. Przyjemna część Minecrafta.
To co, Valorant.
Och, aha.
Oho.
I chuja tyle miałem kurwa z aktywności.
Dobra, za późno. O, na ile dostałeś bana?
Do jutra, 8 rano.
Do ósmej, no.
O, <laughs> co kurwa pograłeś na łotarze. Ty, a ja nie dostałem bana.
Se